Witam mordeczki, statystyka tygodnia troszeczkę opóźniona, no ale ważne, że jest, tak więc zaczynamy. Jeśli chodzi o serie dzienne, najlepiej poszedł nam piątek, cały zielony, w sobotę również kuponik został trafiony. Seria dzienna w tym tygodniu nie poszła najgorzej. Jeśli chodzi o bieżący tydzień, no to już zaczynamy Ligę Polską, więc myślę, że będzie dość ciekawie. Lepsze wyniki i już te top ligi będą wkraczać, będą wkraczały również puchary. Tak więc spodziewamy się dość mocnego wzrostu, jeśli chodzi o trafialność na naszych rozkminkach. Dalej zobaczmy, co tam było w Wimbledonie. Poniedziałek singielki na plus, a debelki na minus. Kupony w śmietnik, za to wtorek singlowo na minus, a debelki na plus, praktycznie całe zielone. Kupon trafiony z przebiciem, oczywiście dwóch postawionych. Jeśli chodzi o środę, plusowe single, deble na minusie, za to kupon znowu trafiony, 1 na 2 z przebiciem na dwa kupony. Czwartek, piątek, singielki w plecy, za to debelki w plus. Kupon znowu 1 trafiony z przebiciem na 2. Sobota, niedziela, single na minus, na plus, za to deble i kupony również z przebiciem na plusie. Tak więc tak wyglądał Wimbledon, a puchary europejskie w zeszłym tygodniu wyglądały następująco. Liga Mistrzów na minusie, za to na plusie druga plansza ligowa. Jeśli chodzi o Ligę Konferencji, bardzo duży plus tutaj z tej pierwszej tabelki, tylko jedna pozycja nietrafiona. Druga tabelka na minusie, trzecia na minusie, czwarta na plusie. No i kupony z dużym przebiciem. Jedna NK, gdzie był remis, nie ma zakładu, a tak to 2 na 3 kupony trafione, w tym ten główny kuponik, środkowy. Tak więc puchary europejskie całkiem, całkiem. Teraz lecimy z Prime'em. Tutaj wyszedł nam plusowo. Wszystkie trzy podstawowe kupony nam weszły. Bardzo ładny zysk. Jeśli chodzi o poboczne kuponiki, nie weszły. Jasio przegrał, a zysk z wszystkich kuponów z Prime'u to na czysto 1250. Tak więc Prime z dość dużym zyskiem. A nam pozostaje rozliczenie grupek VIP-owskich. VIP Standard dało nam 175 czystego zysku, 1 na 3 kupony trafione. Premium oczywiście każdy miał inne kupony, ale zostało to tak skonstruowane, że w zeszłym tygodniu około 100 euro czystego zysku każdy z członków VIP Premium zgarnął. Tak więc grupa Premium może być zadowolona, grupa Standard również. Jutro kolejne kuponiki do dwóch naszych grupek piłkarskich, tak więc zapraszam, jeżeli chcesz jeszcze dołączyć. Kupony od razu mówię, że będą z polskich lig, a pozostała nam do rozliczenia Liga Typera. Na pierwszym miejscu Bart 95 punktów, drugie miejsce ex aequo Dominik Zieliński, Jarek Sos, Lichul, Paweł Luszczak, tutaj po 90 punkcików. Poker na szóstym, na siódmym Grzegorz z Górki, ósme to ex aequo Koro i Mateusz Przybysz, a na dziesiątym jestem ja. Trzymam się jeszcze na lewej stronie tabelki, a póki co traktuję to dość rozrywkowo. Jeśli chcecie, żebym podgonił, to napiszcie w komentarzach, to postaram się rozkminiać te typy, tak by te punkty zdobywać. Póki co mam trochę bekę z ludzi, którzy przepisują ode mnie typ, bo już znalazłem 3 takie osoby, które właśnie tak robią i to robią nagminnie, a tak jak mówię, ja te typy umieszczam po prostu czysto randomowo, bez żadnych przemyśleń. Jeszcze jedna kwestia wyjaśnienia jednego komentarza, który mi się nie spodobał bardzo. To było pod filmem z Prime bodajże. Ktoś tam napisał, że generalnie nie powinienem się wypowiadać o tym, że Bagieta jest przygotowany, o tym, że to jest faworyt i o tym, że gość jest upośledzony i dlaczego stawiam go w roli faworyta. I informuję tutaj was na kanale, że jest tak jakby moim pewniakiem. No to odpowiedź do tego pana brzmi tak, że oczywiście jest moim pewniakiem. I to nie to, że mam jakieś deale z bukami, bo nie mam deali z bukami na zasadzie tego, że oni mówią mi, kto wygra, bo nie ma czegoś takiego i takie coś nie istnieje, nie istniało i nie będzie istnieć. Współprace z firmami bukmacherskimi są na zasadach nie wkraczających w kompetencje sportowe, to jest raz. A dwa, komentarz zniknął po walce Bagiety dosłownie kilka minut, <laughs> gdy Bagieta wygrał swoją walkę, komentarza już nie było. Tak więc pan ma wielkie jaja, z tego co widzę. Ten sam człowiek chyba pisał komentarz pod jakimś tam filmem z Pucharów Europejskich, że jakaś drużyna na pewno nie wygra i na pewno zagra odwrotnie. I też ten komentarz zniknął, gdy ta drużyna jednak wygrała. Więc jeśli jesteście przekonani o manii swojej wyższości, no to droga wolna, nie musicie oglądać takich kanałów, nie musicie się sugerować typami. Poza tym ja nie jestem od tego, żeby coś komuś sugerować. Ja tutaj daję swoje przemyślenia, zanalizowane typy. Moja praca dla Was nie polega na tym, że ja wyjmuję szklaną kulę i myślę, że wygra dzisiaj, nie wiem, Real Madryt, a jutro wygra Barcelona. Nie uważam się za jakiegokolwiek jasnowidza i kogoś, kto przewiduje przyszłość, bo czegoś takiego nie można zrobić. Praca analityka jest pracą polegającą na cyferkach, na wyliczaniu prawdopodobieństwa matematycznego. Jak nie wiecie, co to jest, to wygooglujcie sobie to. My nie przewidujemy przyszłości. My zwiększamy prawdopodobieństwo na podstawie jakichś danych statystycznych, wyliczeń i czegoś, co można wziąć za drobny pewnik w analizowaniu danych zdarzeń. Nie ma to nic wspólnego z tym, że ktoś coś nam sugeruje, to raz, Nie ma to nic wspólnego z tym, że lubimy jednych zawodników bardziej, drugich mniej lub faworyzujemy jakąś drużynę, bo im kibicujemy, bądź nie faworyzujemy jakiejś drużyny, bo jej nie lubimy. Idąc tym tropem myślenia, uznając na przykład moje pochodzenie, że jestem warszawiakiem, nie powinienem nigdy grać na Lecha Poznań. Zobaczcie moje typy, jakie są w Ekstraklasie w zeszłym sezonie, czy gram na Lecha, czy gram przeciwko Lechowi. Nie ma to żadnego znaczenia, z jakiego miasta pochodzę, jakiej drużynie kibicuję. Praca na kanale jest pracą analityczną. Polega na wyliczaniu prawdopodobieństwa. Powtarzam to po raz kolejny, ale widzę, że do niektórych po prostu to nie dociera. Znajdują się wielcy znawcy. I tak jak mówię, nikomu nikt nie broni otworzyć sobie własnego kanału, mówić o swoich typach na jakichś tam swoich wymyślonych podstawach. Jeśli będzie Was dużo osób oglądało, no to fajnie, gratuluję Wam sukcesu i rozwijajcie się jak możecie, ale ruszcie czasami trochę głową, zanim coś napiszecie durnego w komentarzu, pogrążając samych siebie. To taka mała dygresja do tego pana, który napisał właśnie komentarz o Bagiecie. I gdyby Bagieta przegrał swoją walkę, również to samo bym powiedział. To nie znaczy, że ten człowiek miał rację, bo różnica między takim typem zanalizowanym a niezanalizowanym jest bardzo duża. Ze względów statystycznych nie znaczy to, że taki typ na pewno wejdzie. Tyle w tym temacie, zamykamy temat. Ja zapraszam od siebie do wspierania kanału od najniższego poziomu wsparcia. Macie dostęp do wszystkich filmików, które zamieszczam na kanale. Powracają już ligi podstawowe, tak więc trafialność na pewno będzie sporo wyższa. Wraca Liga Polska. Liga Polska jest nieprzewidywalna, z tego co wiecie. Chociaż w zeszłym sezonie bardzo dobrze nam wyszła akurat Liga Polska. Warto wspierać kanał, no bo dodatkowe kupony macie właśnie Top League, dodatkowe kupony macie z jakichś pucharów europejskich. Będą również dodatkowe kupony z reprezentacji, gdy będą. Tak więc zapraszam do wspierania. Zapraszam również do grupek VIP-owskich, jest VIP Standard, VIP Premium. Są to grupki z piłki nożnej. Mamy grupki z innych dyscyplin. No i pamiętajcie, że niedługo zaczyna się NFL. W związku z tym, że wróciłem już do Was, by regularnie nagrywać filmiki, mam dla Was promocję, jeśli chodzi o grupy VIP-owskie. Jeśli macie ochotę dołączyć, zapraszam mailowo na sportpredictions.pl@gmail.com. No i żegnam się oczywiście z Wami już w tym odcinku. Kolejny odcinek ze statystykami będzie we wtorek w przyszłym tygodniu, a my czekamy na Ekstraklasę, będzie sporo filmików przed weekendem. Dziękuję Wam za uwagę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do usłyszonka w kolejnych filmikach.